Witajcie, drodzy maturzyści. To prawda, dzisiaj jest mój pierwszy dzień pracy w roli starosty powiatu głogowskiego. Moi drodzy, chcę Wam tylko powiedzieć, że ten dzień i kilka następnych dni to jest tylko przystanek. Przystanek do Waszych marzeń, do spełniania Waszych marzeń. Przypominam sobie swój pierwszy dzień matur, to również był język polski. Pamiętam ten stres. Jest on porównywalny do tego dzisiejszego. E, I chcę Wam powiedzieć, że to był początek drogi. Początek drogi do wymarzonych studiów, a potem do wymarzonej kariery zawodowej, ale także prywatnego życia. Życzę Wam dzisiaj powodzenia, nie tylko dzisiaj, również podczas innych dni, kiedy będziecie przystępować do zdawania matur. Moi drodzy, trzymam za Was bardzo mocno kciuki i do zobaczenia. Pewnie część z Was zaraz po maturach wyjedzie na wakacje, bo to będą Wasze najdłuższe wakacje w życiu. E, życzę Wam udanych wakacji zaraz po maturach. Powodzenia!